Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Komputer, który widzieliście przed chwilą w intro, czyli dokładnie ten, który stoi koło mnie, może być Wasz, a dokładnie jednego z Was, bo do rozdania mam jeden komputer, ale będą jeszcze dodatkowe dwie nagrody. Zanim powiem Wam, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, to pozwólcie, że pokrótce omówię podzespoły, jakie w tym komputerze się znalazły. Obudowa M S I Forge sto M z podświetleniem R G B, czyli podświetlane mamy dwa wentylatory na przodzie obudowy. Płyta główna M S I Z trzysta dziewięćdziesiąt Tomahawk, na której posadzony jest procesor i pięć dziewięć tysięcy sześćset K F, czyli sześć rdzeni, sześć wątków. Chłodzony jest on coolerem be quiet Dark Rock cztery. Procesor podkręciłem na cztery przecinek dziewięć gigaherca. Oczywiście osoba, która wygra ten komputer, będzie mogła zdecydować, czy chce używać go na standardowych ustawieniach, czy też po O C, bo w BIOSie zapisany jest profil. Pamięć RAM to dwie kości po osiem gigabajtów, taktowanie trzy tysiące dwieście megaherców, X P G Spectrix D czterdzieści jeden R G B. I dysk S S D również od Adaty, czyli X P G Spectrix S czterdzieści G, także z podświetleniem R G B o pojemności pięćset dwanaście gigabajtów. Na nim zainstalowany jest już system operacyjny Windows dziesięć, także komputer po odbiorze będzie gotowy, że tak powiem, do działania. Karta graficzna to M S I R T X dwa tysiące sześćdziesiąt Super w wersji Gaming X. Moim zdaniem jeden z fajniejszych modeli, półpasywne chłodzenie, podświetlenie R G B, karta bardzo cicha i również chłodna. No i zasilacz be quiet Pure Power jedenaście o mocy sześciuset watów. Wartość tego komputera to ponad pięć i pół tysiąca złotych, także jest o co powalczyć. Dodatkowo jeszcze będą do zgarnięcia dwie nagrody w postaci plecaków M S I. No i żeby narobić Wam smaczka, to zobaczcie, jak sobie ten komputer radzi w grach. Testy wykonałem w czterech wymagających tytułach, w dwóch rozdzielczościach tysiąc osiemdziesiąt p i tysiąc czterysta czterdzieści p.
Niezależnie od tego, czy osoba, która wygra ten komputer, będzie grała w tysiąc osiemdziesiąt p czy też tysiąc czterysta czterdzieści p, to spokojnie można liczyć na wymaksowane detale nawet w najnowszych tytułach, no może poza Red Dead Redemption dwa. Co do temperatur, na karcie graficznej nie dobijały one do siedemdziesięciu stopni Celsjusza, na procesorze, przypomnę, podkręconym okolice sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu stopni. Przy czym komputer jest w miarę cichy, bo podczas grania generował on poziom głośności w okolicy czterdziestu decybeli. Konkurs trwa do czternastego czerwca tego roku, także macie na to dwa tygodnie. Link do regulaminu znajdziecie w opisie tego filmu i bardzo Was proszę, żebyście dokładnie się z regulaminem zapoznali. Tam również znajduje się link do platformy Gleam, na której ten konkurs zostanie przeprowadzony. Sprawa jest bardzo prosta. Musicie wykonać na początku pięć zadań, tak to nazwijmy. Czyli macie podanych siedem linków, są to linki do Facebooka, do Instagrama, czy też do Twittera firmy M S I i Be Quiet. Także z tych siedmiu wybieracie sobie pięć, w które klikacie. Następnie musicie przejść do kolejnego etapu, czyli odpowiedzi na pytanie, które brzmi: w jaką grę chciałbyś zagrać najbardziej na komputerze Black White powered by M S I i dlaczego akurat w tą? Najbardziej kreatywna, najciekawsza, najfajniejsza odpowiedź zgarnia główną nagrodę. Dwie kolejne oczywiście plecaki, po jednym plecaku na osobę. No ale oczywiście wcześniej trzeba kliknąć te pięć linków, to też jest bardzo istotne. Także tyle. I chciałem jeszcze dodać, że ten komputer będzie również można kupić u mnie w sklepie. Gdyby ktoś był zainteresowany ofertą, to linka także macie w opisie tego filmu. Także jeszcze raz życzę Wam powodzenia, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.